Nell's Diner. Dobra, ja biorę tylko to.
Są lagi, są lagi? Nie ma. Uj. G.
No, wezmę sobie kamerę. Można iść.
Dobra.
Kurwa, już myślałem, że ten.
Ja też. Czemu ta podłoga jest tak czerwona?
Że czerwone niebo jest. Kurde, jak ładnie.
Jo, jo.
Ej, ale... Jesteśmy na pustyni. Breaking Bad, y, reference.
No, no, no. Co to mamy? Jakieś kaktusiki?
Dobra. Screenshoty zrobione.
Screenshoty.
Mała ta restauracja, przynajmniej się wydaje
Światełko ma.
No.
taka.
Korków nie ma.
Wydaje się na małą, no. No bo jest na górze, to jest jedna z małych tych map.
Dzień dobry.
Gdzie są korki?
No ja muszę coś ogarnąć, jest za ciemno.
Nie wiem. Myślicie, że kawę mi tu zrobią, jak poproszę?
<laughs> Tak.
Taki ekspresik dojebany? Proszę, cyk. Kolbowy chyba.
Jezu, gdzie, gdzie nie wejdę, to kibel jest.
Nie znam się.
Dzień dobry.
O kurwa, ty! Ale mgła w kuchni. Coś się chyba spaliło. Olej tygodniowy. O, cebula!
Frytki spalił. To nie ja.
Ty cebulą cię mogę rzucić.
<laughs> Dzień dobry.
Chodź tu. Gdzie ty jesteś?
O, ktoś naczyń nie zmywał. O, do menadżera do, men, do, do menadżera.
O, korki chyba. Nie, to nie korki. O, jest ko- są korki. Dobra, są odpalone.
Odpalaj.
Yo!
Chodź tu.
Mam men...
Masz.
Są... Kamery działają! Ej, kamery są takie i... Patrz to!
O kurwa. Ma, masz, patrz to.
Patrz, patrz się na kamerę.
Cyk, masz cebulę.
Cebul.
<laughs>
Patrz, patrz na, patrz na kamerę, ale normalnie działają, patrz. Neon gdzieś tu
Welcome.
Ty, lol.
przy... Gdzieś neon przechodził.
Ej, zajebiście.
Normalnie te kamery działają.
O kur... Ty, bo on tu jest.
Oho. No, to muszę wszystko obejść. O, pro... o kurwa. Gierki mają nawet na zapleczu.
Nie można tu.
Ty patrz! Działa.
Ej, ej, tu wejście jest.
Pierdol przecież.
Nie da się grać, kurwa.
Kawkę zrobisz.
Nie, czemu się nie da grać?
No szkoda, nie?
Ale gówno. Nie podoba mi się to.
Insert coin.
O, jest tu. Jest tu, tu jest.
O!
Nie oni. O.
Jest tu?
Może być. Bo on tu event zrobił, ale...
Orbów nie ma. O, alarm się włączył.
No.
Chuj wie.
Alarm odpaliłem.
O, kibelek. Dobra, panowie, ze dwu na chwilę.
O, dzień dobry, chodź.
Nie przeszkadzaj. <laughs> Da się wodę włączyć? Nie da się. Brakuje mi takich gówien w grach, bo w starych to...
Kurwa, jaki beat!
No, dobry bicik. Do srania, kurwa.
Ja pierdzielę!
Bicik do grania.
Bić granie.
I wyjebało korki. Event.
No nie wiem.
O!
Drugie ma!
Sidewinders.
Oj, karta jest, mogę tu włożyć swoją kartę.
Side windows.
O. Nie patrz na kod.
Ty klika przycisk! Nie patrz na mój pi...
<laughs> Nie patrz na mój pin, chłopie.
Ej!
O, druga toaleta.
Co my tu mamy w piciu? Ile tu piwa, jakie, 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 jakie kurwa donaty?
Bro, gdzie jesteś?
Panie, mydło...
O, dzień dobry!
Mydło, mydło się skończyło.
U, ile piwo! Co tu pisze?
Ty! Dobra, szanuję. Można suszarkę chociaż włączyć. Zajebiście.
Shakes, Malts, złot, dolar pięćdziesiąt, Sundays dwa pięćdziesiąt.
Dobra, teraz włączy się. No.
Nell's Dinner, Nell's Dinner.
A
A tu jest to
Uh,
można włączyć tego?
przejście.
waffles and pancakes.
Cio, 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 cio,
Two dollars.
Tu drugi kibel.
cio, cio, cio!
O kur... Ale, ale mocne, ale mo...
Oj.
Co?
Odpaliliśmy Music Boxa.
O kurwa! Ej, fajna ta mapka jest. Więcej powinno być takich, no.
Zajebista ta mapa jest.
Moje ulubione.
Zaraz nas duch dojedzie i będzie koniec zabawy.
Nieważne, warto było.
Donaty za dziewięćdziesiąt centów, kurwa ty.
Zabiję cię tym nożem!
<laughs> Ty, gofry!
Damian, zabiję cię.
Dobra, ja jem.
Damian, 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 Damian.
Shake jest.
Pu, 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 pu. Wbijam ci nóż.
Ty, stek za siedem tych dol, euro.
Nie będzie, nie będzie ci zrobię, wypierdalać.
Tam dolce. Dzień dobry. <laughs> To działa. Ty, leje się.
Leje się, ty!
Dobra, fajna ta mapa.
Ej, ja czekam na to, że wy się tu śmiejecie tego, tego i wam kurwa
A kawy nie da się zrobić.
O, obrabujemy.
y, Hunta zrobi na mordzie.
O. Koń...
Obrabujemy, obrabujemy.
Nie kończy się.
Ej, ale słyszycie? Czekam na to, że wy się tu śmiejecie, a ten nam Hunta zrobi.
O, właśnie, właśnie robi.
Kurwa, Hunt jest. Właśnie kurwa zrobił, <laughs> ja pierdolę.
Kurwa!
Ej, bo jest kaplica chyba, wiesz?
Idzie, idzie, idzie!
Ty, gasi, ty palisz kasidło. O, dzień dobry. Ty, starsza pani biegnie po... Ty, to typowe w amerykańskich restauracjach. O ty śmieć. <laughs> Jaki kurwa śmieć. O, no, o ty wariacie. Teraz do nas przyjdzie, nie?
<laughs>
Kończył.
Koniec.
Tak.
Przeżyłem!
<laughs> Ale się cieszy, wariaci.
Dobra, i, idę po ten.
Ja dalej nie wiem, skąd on przyszedł.
Dzień dobry.
Wiesz, ja wiem, ja, ja to frytki z serem wpierdalam.
Tak.
A gdzie policja?
Ty, możesz to tworzyć. Nie ma pieniędzy.
No wiem.
Kurwa.
Nie może.
Duch zajebał.
Ten, ten już chciał zajebać w grze.
Zobaczmy, czy mogę coś ugotować. Mikrofalę włączyć.
Kurwa.
Dobra, można coś jeszcze wziąć.
Marnują się.
Tam nie było. Można wziąć ten i księgę i git.
Marnują się picia, kurwa.
A można tędy wejść? Idę zobaczyć.
Ale w kuchni jest zajebisty stół do lopowania się.
Ale ja mówiłem, że tam można wejść, przecież tam jest drugie wejście.
No, tam można fajnie biegać dookoła.
Tam można wejść, tam jest drzwi.
O, przez okno kogoś widziałem.
Tutaj coś, coś tutaj jest?
Kurwa mać, kto wziął dwa kadzidła?
Nie ma.
Dzień dobry.
Dobra, kurwa, zap- zapierdalam wszystkim piguły.
Wszystkie piguły.
To pierdolił wszystkie tabletki.
Dobra, gdzie, gdzie on jest?
Moje strzykawki!
Weź, bo cię za cebulą rzucę, uspokój się.
Moje kurwa.
Dobra, gdzie on jest? Ma ktoś termometr?
Nie mam.
To szukaj go. On gdzieś tutaj jest chyba, albo mi się wydaje. O! No jest tutaj! Nie, kurwa, hunt był. Dobra, tu... Nie wiem, czy tu jest, czy nie.
Mm. Chwila, chwila, gdzie ten, gdzie na tym możesz się schować?
Hunt.
Ha? Kurwa, faktycznie.
Jest u mnie, ginę.
To git.
To git, kurwa, chuju ty.
Drugi.
To widziałem kogoś przez szybkę przed chwilą.
Kurwa, tu też jest przejście, nie?
Widziałem kogoś przez szybkę.
Jest dalej hunt?
Tak, chyba.
Nie.
Nie.
A tu jest przejście. O kurwa. Ty, popcorn tu się robi.
Jak?
Nie, bita śmietana, lol. To zajebiste.
Bita śmietana. Czemu się daje smutno? No bo była bita, no.
Chcesz bitą śmietanę?
Eee.
Chcesz bitą?
No.
Ja nie chcę być.
<laughs>
O kurwa! Ale leci już, dawaj to, dawaj to.
Chapaj.
Aaaa.
Dobra, on huntował mnie, ale też tam event był z tego, z kamerami miejsca.
Hmm, to nieźle.
Dobra, trzeba, wypadałoby go znaleźć, bo ja już nie mam tych.
Dobrze, dobrze.
W kuchni chyba jest, bo w kuchni mam trzynaście stopni. No, jedenaście stopni tutaj może będzie.
Może być kuchnia.
Nie, w kuchni. W kuchni.
Nie.
Jest w kuchni, chuj. Nie, mam! A nie, to jest freezer, kurwa, to jest freezer, ma tu minus, minus dwa stopnie, kurwa.
<laughs> Zabij go lodówką. Dobra, to mamy. Ufałka, sól. No już więcej nie wezmę. O!
Nie, jest we freezerze, we freezerze.
No wiem, minus, no to minus stopni jeszcze, co ty nie, nie mówisz.
Jest hunt.
No bo to freezer, kurwa, to myślałem, że tam jest zimno, no.
No ale jest zimno, ale nie aż tak. Jak duch.
Tu do prawej i tu jest, no.
O kurwa, aż tam?
A to ja stąd bitą śmietanę wziąłem.
Jo dupia. No bo jest bita śmietana.
Czekaj.
Chodź do mordy ci wleję. Leję, za, leję ci po plecach.
Czekaj, chcę kurde tą książkę rozłożyć. O.
Leję ci po plecach bitą śmietanę.
Lej.
Źle to wygląda.
O, wariacik!
O.
Ma masz sól?
O, przeszedł od razu. Ufałkę, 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 ufałkę. O, kość.
Mam ufałkę, dawaj sól. O, jest ufałka!
Tutaj ufałkę. O, jest! To mamy Freezing Ultraviolet.
Ultrafiolet.
Um,
Freezing jest też? Dobra.
tak, to przecież był.
E, mimik, mimik.
Demon raczej nie, Hantu to nie jest, Mimik albo Jinn.
Ej, więcej palcy.
Czyli y, orby muszą być, orby muszą być.
Nie, nie ma.
Jakie to jest Mimik?
Nie, mi, nie było orbów chyba, ale można zobaczyć.
A nie, jeszcze musi być i... nie. Co musi jeszcze być?
Idę po kamerę.
Ghosty. Ja spierdalam.
No kurwa te drzwi.
Ghost Riding jeszcze może być.
Jak to Mimik? Spierdalaj. Aaa! E, Mimik to... Y, Spirit Box jeszcze. Jak to, jak to jest Mimik?
Dobra, to ja biorę...
A jak nie?
To ja biorę kamerę.
Jak to nie jest, to jest Spirit Box albo E M F.
Dobra, to ja biorę kamerę. I mef tam jest. No wszystko tam mamy w sumie.
A, no, <laughs> dobra, biorę jeszcze jeden, bo chuj wie.
To wiesz, idziemy. Któryś z nas pewnie zginie i nie wróci z tej wyprawy.
Tak.
Ale chuj.
No ja już nie, ja już nie wrócę.
A to to tam. <laughs>
Tobie tam zapomnieli.
Ciebie w koszty wrzucimy.
Dzień dobry.
Chodź tu. Sam nie chcę ginąć.
Spalił kruca znowu.
Niech wygra ten bardziej wysportowany. Orbów nie, orbów nie ma.
Ty, a ty, a ty widzisz jak...
Przejdź.
Ty, a widzicie... Ej. Widzicie, jak tym ruszam?
Damian, przejdź. Daniel, przejdź. Tak, widzimy.
<clears throat>
Nie ma tego. To musi być Jinn.
Musi być dżin.
Boom.
Ja. Jadymy. No to na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent jest Jinn.
Mało.
To dziewięćdziesiąt pięć.
Złapał cię.
No bardzo.
Pierwszy będę, pierwszy będę.
Nie będziesz.
Jestem.
Ja jestem.
Pierwszy do tego do kompa Essa.
Dobra, Mimiko na pewno odpada. No dżin. Zaznaczamy. Chodź ci podgrzeję brodę.
O!
<laughs> Kurwa.
No co palisz mnie, to jaka może moja
Dwa reakcje na
No i ła S.
reakcja? Dzięki.